No, witajcie dzisiaj z powrotem w kolejnym dniu. Dzisiaj już jest, e, tak szczerze mówiąc, czwartek. Właśnie chłopaki sobie wypożyczyli takie deski. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Dawid. Grzesiu. Na razie będą się uczyć. Wypożyczyliśmy sobie na godzinkę, a potem będzie zamienna, potem ja. Jak się tam wprawią wszystko. Znowu wam powiem szczerze, znowu jest pogoda piękna. Teraz wam pokażę. Zaś piękna pogoda jest. Na razie jestem w bluzce, wiecie, ale zaraz będę ściągała bluzkę, bo jest za ciepło. O, Dawid już próbuje wstać, widzę. I co, Dawid, ciężko? Dawid! Dawid, ciężko! Dawid gada no. Ty młody nie siadasz? Nie wstajesz?
Taki ja nie.
<laughs>
Ja sobie posiedzę.
Ale fajnie.
A się jakby tak na kolanach sypiam?
Uważaj, bo ja mam co? Na kolanach może by było lepiej, nie? Cześć, było fajnie. Czekaj, sprawdzimy na kolanie. Ale fest ruchliwe to jest gówno. Stoi! Ja, ja, Grzesiu. To jest takie ruchliwe. Czekaj. Ojej. O, tak jest lepiej chyba. Tak sobie stanę. Teraz lepiej, nie? <laughs> Dawid lubi laczyka uciekł.
Nie, bo myślałem, że to nie żelazo, to jest kamień.
No, no. Ty, fajne to. Ej. Do ciebie się obrócę. Fajne. Dawid, jadę do ciebie.
Powiem ci chyba, ja wam będę bez lekcji.
Bo tak jest lepiej chyba.
Bo ja się ślizgam w kiju.
Czekaj, jeszcze chcę sobie tak stanąć na tym, czekaj. Kurde, Dawid, jak ty to stanąłeś na tym?
No wstawaj. Daj rękę.
Nie, bo ty masz telefon, nie?
Dobra, daj rękę.
O, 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 tu kurde.
Ja jebę. O! O!
Powiem wam, będzie challenge, jak lecę do wody, nie?
Będzie.
Ja odpalię tak.
Dawid, weź klapki do tego, na statek.
O mam! Szybko!
On kameruje, kameruje cię cały czas.
Szybko!
Grzesiek, ty masz łeb, nie? Jakiś patrz.
No tak.
Nie, nie! Ja nie wiem, jak tu ludzie <laughs> pływają.
Bez butów.
No bez butów, ale ciężko jest ustać. Jaki cwaniak, patrz co on zrobił.
No wiem. No i buty mi odpłyną.
A może my źle stoimy? Nie na środku, tylko tu.
Może źle stoimy.
No tam, gdzie są te, te. No tam.
Uwaga, będzie kolizja. Jak coś
Proszę na mnie, Łukasz. Gitara. <laughs> Co, idziemy się położyć? Ja myślałam. No dobra. Już teraz właśnie wróciliśmy z... Um, <laughs> też.
z road tripa.
No, ale byliśmy wcześniej na... Czekaj, żeby was też uchwycić.
Dobra, spokojnie. No chodź do środka.
Że byliśmy... Dobra.
Ja wbijam od
Że byliśmy też na jeziorze, nie? Bo trochę się tam pokąpaliśmy. Tego trochę, nie wiem czy widać, na pewno widać, że jesteśmy spieczeni. Wszystko nas troszeczkę tak boli. Byliśmy potem w domu, <laughs> oglądaliśmy Harry'ego Pottera, nie chłopaki?
Chyba
Harry'ego
Chyba którąś część, nie?
kontynuacja.
Pottera, <laughs> kontynuację. No i teraz właśnie idziemy sobie, pojechaliśmy do Pertisau, e, taką promenadą, można powiedzieć, takim małym chodniczkiem idziemy. Zaraz wam pokażę, jak tutaj wygląda ładnie. Czekaj, jakiś ten, nie, nie widzę nic.
Nie widać?
Nie, nie widzę, czekaj. Tu jest, o, jeziorko. Tu byliśmy na tym punkcie, takim u góry jest punkt widokowy, nie?
Czekaj, przytrzymaj. O!
Widać wszystko.
Nie wiem, czy będzie widać na kamerce? Tutaj byliśmy na górze, taki mini punkt widokowy, nie?
Tutaj, no. Punkt widokowy. Tutaj drzewka tego. Góry. Czekajcie. Chcieliśmy kupić jakąś pamiątkę, szczerze wam powiem, nie? Ale niestety wszystko pozamykane, nie? Jak na złość wszystko pozamykane, bo już jest prawie siódma godzina, nie?
No.
Idziemy właśnie zaraz na lody jeszcze, bo mamy smaka na lody. Dobra, czekaj, obkręcę. O, świeci po gałach. Idziemy zaraz właśnie na lody, bo tutaj taka jest mała taka restauracja. Ty zarąbiście z tego kija się nagrywa.
Aha.
A?
Dobrze się nagrywa z kija.
<laughs> Ludzie patrzą, ale trudno.
<laughs>
No i tego.
Tak będziecie youtubera.
No i potem, no właśnie. No i potem też przyjdziemy, potem chłopaki to chcą też streamka robić. Także wiecie.
Jutro chyba pójdziemy sobie jeszcze na basen. U nas tam w hotelu jest basen i jacuzzi. To jutro właśnie spędzimy tam dzionki, nie? Bo ogólnie, szczerze wam powiem, że ma padać jutro. Od jedenastej do jedenastej ma być fajna pogoda, a potem ma padać, nie?
No w sumie myśmy wykorzystali już pogodę, nie?
No tak.
No, szczególnie trzy
Masakrycznie.
Już
dni były.
Miało padać, z pięciu dni miał być
wystarczy trzy dni.
Czekajcie.
chyba jeden słoneczny, reszta deszczowy, a wyszło tak, że praktycznie wszystkie <laughs> mamy słoneczne i, i chyba dwa dni zostaną deszczowe, nie?
Wszystkie fajne, no. Powoli, bo mi to fest lata.
Jeżeli się nic nie zmieni, ale podobno do południa ma być, nie?
Jak się nic nie zmieni, no. Tak. No zobaczymy, nie? Dobra, to widzi-, widzimy się na lodach, nie? <laughs> Pa. Niewiastki. Teraz właśnie jesteśmy ubrani w ładne. <laughs> Jak to się nazywa? Szlafroczki.
Dobra.
Teraz właśnie wyszliśmy do wanny. Yy, Boże.
Do wanny?
To niezła wanna.
<laughs> Teraz weszliśmy do windy.
Do wanny.
O, zobaczcie.
Jak kwituje?
Jak kwituje. Patrzcie, jakie zajebiste.
I teraz ludzie będą patrz teraz.
Ej.
Klasycznie. Nagrywasz klasycznie, będą ludzie patrz.
No nie gadaj.
O, nie ma. No wiesz, zawsze jest ten.
Jeszcze dos-, jeszcze dostaliśmy klapki do tego, ale mówimy, a dobra, <laughs> idziemy bez klapek.
Wiktoria jest na
Fajnie wyglądacie, nie? <laughs>
Tam to chyba.
Takie.
<laughs> Ja wiesz, tak zrobiłem dałem znak krótkie rękawki mam. Jak to będzie?
Tutaj tak właśnie wygląda, widzicie. Fajna przestrzeń. Elegancko, idziemy na basen. Ludzie, idziemy na basen. Tu jest na zewnątrz, koło hotelu, nie? Dawid, ja tam powinien sobie zdjęcie zrobić, żebyś mi zrobił. Idziemy się trochę poopalać. Czy poopalać, ja też głupoty, głupoty gadam. Co, my tu sami jesteśmy? My tu sami jesteśmy? Nie szkodzi, jesteśmy tutaj prawie sami. Jedna babka jest. Dwie babki tam chyba są. Także, wiecie, tak to wygląda fajnie. Idę się rozbieram. Czekajcie, położę was tutaj. Czekaj. Tak by było dobrze położyć was. Pozostawię sobie. I... <laughs> Dobra, idziemy do basenu troszeczkę. I się wejść. Chłopaki idą tam właśnie, są na tym. Dobra, jak coś to tam jeszcze potem wam, coś tam jeszcze potem wam nakręcę, bo może ludzie zaraz przyjdą. Bo wiecie, tu jest o chyba osiemnastej. Jest kolacja tutaj właśnie, nie? Także jak coś to do później. Trzymajcie się.
Z tamtej strony, z lewej strony jest jacuzzi, ale nie będę tego nagrywała, bo wiecie, tam są jeszcze ludzie. Także wiecie, głupio jest tak nagrywać. A tu widzimy Grzesia, siebie widzę. Elegancko, na razie żadnych ludzi nie ma. Zarąbiście. To też taki fajny fotel jest. Można sobie usiąść. O! <laughs> Się zrelaksować, a moja pierdyka. Żeby coś nie było, że ja wyrnę, wyrżę, wyrnę orła, nie? A zajebiście. Fajnie, że nikogo nie ma. Myślę, że trochę porobimy fotki, bo chłopaki tak szczerze dzisiaj nie chcieli fotków robić, nie? A ja gadam, kurde, chodźcie, zrobimy sobie fotki. Póki wiecie, póki jest okazja. Ale zajebiste to jest. Także wiecie, potem zobaczycie na moim Instagramie, jak to e, wygląda. Dobra, idę też tam zaraz do nich, wbijam. Idę się zmoczyć, bo tylko do dwudziestej to jest otwarte, wiecie? Także idę się pomoczyć trochę. Co, porobić wam fotki trochę?
Jak chcesz.
Idę do jacuzzi.
Do jacuzzi idziesz? Do jacuzzi idzie. A tam jeszcze nie ma bąbelków.
Zastanówmy się dzisiaj.
Może. Stary poszedł do jacuzzi. <laughs>